Znajdziecie też tu link do white paperu, czyli strony, gdzie dowiecie się dużo więcej na temat tego projektu. Znajdziecie konfigurator właśnie ringów. Po zakupie tego ringa na Magic Eden zostaniecie też albo automatycznie przekierowani do konfiguratora, albo po prostu będziecie mogli manualnie tam przejść i sperować to z waszym adresem e-mail, na który kupiliście właśnie tego ringa. Tak jak już mówiłem, z ważnych informacji mamy takie, że dwadzieścia tysięcy ringów zostało sprzedanych. Jeżeli chodzi o samą aplikację, jest tu ponad dwieście tysięcy użytkowników. Wszystkie te informacje też znajdziemy na stronie głównej, jak i na Xie tego projektu. Więc teraz przejdźmy już może na stronę główną, jak i na X projektu. Wchodząc na Xa, tutaj w podpiętym poście znajdziemy wszystkie podstawowe też informacje dotyczące tego projektu. Jest informacja o T G E, o tym, że jest tylko i wyłącznie trzy tysiące sztuk, co zawiera Pioneer Pack, czyli ten Longevity Hub Pass, New Sporty Series Ring, czyli mamy nowy ring, nowy design z tego, co tutaj oni mówią, oraz pięć razy więcej tych punktów do naszej aktywności. No i też jest zaznaczone, że będzie token airdrops. Przechodząc tu dalej, macie w-, pokazany tutaj właśnie, jak wygląda ten N F T. Mamy do wyboru aż dwanaście kolorów tych ringów.